Cześć tu!
Cześć, tu Oluś i tatuś, siemanko.
I tatuś, siemanko, niezłe dzisiaj.
Otwieranko w Jacuzzianko.
Jacuzzianko, dziś otwieramy Super Things yy, Kazoom Kid, które zmieniają kolor w ciepłej wodzie i będziemy robić to w jac...
Ty. Z najnowszej serii dwunastej Guard, znaczy Mutant Battle.
Mutant Battle, będziemy to robić gdzie? W jacuzzi. A wszystko to dzięki komu, Oluś?
Bez Toys, wpadajcie na Beztoys i kupujcie u nich rzeczy.
Bez to. Tak jest, kupujcie wszystko ile się da, bo dzięki, jak oni będą mieli dobrze, to my będziemy mieli dobrze. Linki są w opisie.
Tak.
Dobra, lecimy gdzie? Do jacuzzi.
Pa!
Ej! To co dzisiaj otwieramy, Olusiu?
Kazoom Kidy z nowej serii.
Kaz z nowej serii e, Super Things Mutant Battle, które zmieniają co?
Kolor.
Kolory, tak jest. Zaczynamy, Oluś, losuj
I jako, w jako jedynej serii są ten.
Chen.
Są zinksy wyjątkowe do nich.
Zinksy wyjątkowe do nich i też są co... Nie, zawsze w Kazoom Kidach były zinksy wyjątkowe.
Nie, nie, nie były nigdy zinksy wyjątkowe.
Pomyliły się ze szkieletami. No dobra, nie będę się z tobą sprzeczał. E, one zmieniają całe kolory, dlatego jesteśmy w jacuzzi i w jacuzzi jest wiadomo ciepła woda. I co możemy zrobić? Od razu sprawdzić, na jaki kolor zmieniam. Dobra, Oluś, otwieraj tu, tylko nie zamaczaj. Otwieramy pierwszego. Dawaj, dawaj, ale...
Ma zielony, a będzie zmieniał na taki, no na taki, no widać.
Na jaki myślisz? Błękitny. Dobra, otwieramy, mamy trzy paciuchy.
Otwieraj Kazoom Kida, a ja otwieram Zinksa.
Ja otwieram Kazoom Kida. Ty otwieraj Zinksa, ja mam Kazoom Kida. Zobaczcie, jest piła do rugby. A ty co tam masz?
O Jezus.
O Jezus, Jezus.
I będę miał też piłkę do rugby. A nie, mam taką koszulkę rugby.
Nie, ty masz koszulkę, znaczy taki nawet strój zabezpieczający.
Nie, to jest koszulka, no tak to.
Uwaga, na trzy cztery, zobaczcie, przyjrzyjcie się, jak to teraz wygląda i zobaczymy, jak zmieni kolor. Uwaga, trzy.
Ale Zings też zmienia.
No to Zings, no dawaj, maczaj.
Najpierw Zings.
Oj, słabo coś chyba.
A nie, Zings chyba nie.
Nie, Zings też, no maczaj. I, i czyżby jest za mało ciepła woda w tym jacuzzi?
Zmienia, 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 zmienia.
Zmienia, zmienia. Zobaczcie, nie wiem, czy dokładnie to zmieniło, przyjrzyjcie się. E, to wygląda teraz tak. Jedziemy z następnym. E, mamy dwa pierwsze, znaczy pierwszego.
To teraz sobie otwórzmy frytasy.
Otwórzmy. Ja... Frykasę, ja otworzę może drugiego.
Okej. Ty otwierasz loda.
Okej, dobra, otwieramy. Dobra. Lodzio, miodzio, lodzio. A ty, Olusiu, otwierasz ponczusiu. Przesuniemy, żebyście dobrze widzieli. Ja mam teraz Kazoom Kida. Oj, nie mogę otworzyć. Ty możesz? Mi się coś... Uuu, bracie frytasy.
Ty.
Olek ma frytasy.
Ty.
A ja mam, mili państwo, mam... Co to jest lodzio miodzio? A no tak, lodzio miodzio. Wygląda tak. Frytasy się zmieniają? Zaraz się przyjrzymy. Uwaga, ja Nurkuje, nurkuje, nurkuje. Oj, zmienia, faktycznie zmienia, robi się z czerwonego na taki pomarańczowy. Musi dłużej podtrzymać, bo jest za słaba temperatura. No, Oluś, pokazuj.
Nie w ogóle nie działa ogólnie.
Nie wiem, przyjrzyjcie się, bo ja nie widzę, mam, jestem w okularach. Zdejmę okulary, może będę lepiej widział. Nie wiem, czy zmienia, czy nie zmienia, jeszcze sprawdzimy.
Mamy w ogóle drugiego potrójnego Zinksa.
Mamy drugiego potrójnego?
Podwójnego.
Po, a pokaż swojego, poczekaj.
Podwójnego.
Tu jest, nie, jest czerwony, a zobaczymy tutaj dłużej.
Ale ten nie zmienia w ogóle.
Ty, jakby robił się bardziej wyrazisty, albo byt, zbyt słaba temperatura jest, to jeszcze wrócimy do domku.
Jest za mało ciepło.
Za mało ciepła, może podkręcimy. Wygląda to tak, czyli niezbyt zmieniło to kolory, a zinksy, o, zinksy powinny ci zmienić. Oluś, zmieniły zinksy, zobacz.
Ja już zmieniłem Zinksom kolor.
Zmieniłeś? A jakie były wcześniej? Tak, zmienia, zmienia, bo były czerwone i bardziej pomarańczowe, a teraz mamy żółty i taki nie wiadomo jaki. Jedziemy z następnym.
Ja sobie biorę. Oj, nie mogę sięgnąć.
Ojej, jakiego bierzesz?
Um, Snowmana, czyli bałwana biorę.
Snowmana, ja biorę koszykówę. Jedziemy, jedziemy, otwieraj. Tylko papierki pamiętaj, wyrzucaj, żebyśmy tu nie zostawili zbyt dużo śmieci. Mamy, a jeszcze Zinksa. Musi się dokładnie przyjrzeć.
Ten myślę, że będzie najlepszy, jeśli chodzi o zmienianie koloru.
Tak? O, Snowman!
Taki bałwanek i ma niebieski.
Bałwanka mamy. I bałwanek będzie, ma niebieski i będzie teraz błękitny. Widać, zmienia, wszystko jest ok, bo myślałem, że jeszcze nie zmienia.
W ogóle tutaj pokazuje, że zmienia na biały.
Na biały, bo być może jest za mało ciepła woda, wiesz, w tym jacuzzi. My mamy takiego...
A Frytki pokazuje, że zmienia tutaj całe na ten, na, na czerwono całe.
Na jaki? Na czerwono. Okej. Oj, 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 poprzewracałeś. Dobra, Olusiu, Ponczusiu. To potrzyma jeszcze chwilę w wodzie. Ja mam pomarańczowego, zobaczcie, tak wygląda. Mam piłkę do kosza i mam buta koszykarskiego.
Na razie możemy tylko tak zrobić. Tak zmienił kolor.
No, na taki błękitnawy się zrobił.
No.
Ja go maczam. Tak, jest troszkę za mało ciepła woda, przez to tylko ledwo, ledwo się odbarwia, ale się odbarwił na kolor taki pomarańczowy, jaśniuteńki. Czyli musimy w cieplejszej wodzie. Ja mam, ja mam pomysł. Poprosimy kogoś, żeby nam przyniósł ciepłą wodę, wiesz? Co ty na to?
Okej.
Janusz, bo z nami, nie wiem czy widzicie, jest ekipa. To jest jedna rodzinka, tu jest inna rodzinka, tu jest jeszcze inna rodzinka. Yy, Antonio, skoczysz po ciepłą wodę do domu? Skocz. Antonio skoczy nam po ciepłą wodę yy, i zobaczymy, jak to zmieni kolor, prawda, Olusiu? Dokładnie.
Tutaj mamy zamek z piasku.
Zamek z piasku jest błękitnawy, znaczy pomarańczowy. Nie, no zmienia, ale delikatnie. Zmienia delikatnie. Zrobiliśmy tu burdello bum bum, ale nie szkodzi.
Nie, tata tutaj idealnie zmienił, tak jak pokazuję.
Ty, ale wyciąga...
Tutaj zmienił tak.
Ty, ale my broni nie powyciągaliśmy.
A są bronie?
Żadnego. No jak nie, jak tak. Tu mamy sanki do Snowa. Ja zamontuję.
Zmieniamy w ogóle, zmienił kolor taki bardziej żółtawy z pomarańczowego.
E, Okej. A poczekaj, to trzeba poszukać tych broni. A nie, te niektóre to mają już na ręku, mają tutaj ketchup, musztardę, to wszystko widać. O, się przewracają. Nie wiem, mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Zaraz będzie ciepła woda przyniesiona z kranu. Posprawdzaj wszystkie saszetki, żebyśmy czegoś nie pominęli.
Tutaj nie ma. I w ogóle jest jeszcze Zings do zamku w piasku.
Dobra. A to już mamy wszystkie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A już szóstego Zingsa nam brakuje. Znaczy nie Zingsa, tylko... Yy, poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest sześć. Dobra, wszystko się zgadza.
A Zingsa jednego brakuje.
Yy, mamy do tego. Do Snowa nie mamy. Gdzie masz Zingsa do Snowa?
Snow, snow, snow.
Snow, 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 szukamy.
Tutaj pudełko do stoła.
Pudełko do Snowa. Gdzie jest pudełko do Snowa? Ale to będzie saszetka. W jakim... O, jest, dobra. Mamy do Snowa. Do Snowa jest. Otwórz. Otwórz. Antek nam przyniósł.
Oj!
Nie, jeszcze nie przyniósł. Nie szkodzi. Idzie, idzie. Dawaj, Antek. No, pokaż. Co ty masz do Snowa?
Mamy tutaj taki...
Co to jest? Jak truskawka wygląda pomarańczowa, żółtawa. A co to jest? To jest lód?
Napój, to jest taki...
O, dziękuję.
To jest... Tak, to jest lód.
Dobra, zobaczmy. Mamy, przyniósł nam Antek wodę.
Tutaj mamy takiego, jest pomarańczowy i zobaczymy na jaki kolor.
I zobaczmy. I... Dobra, zobacz. I robi się żółtawy.
Zmienię na taki bardziej żółtawy.
A teraz zobaczymy, czy Snow się zrobi yy, faktycznie biały. Uuu, ale jest gorąca.
No biały jest!
Uuu, jest, widać jednak to musi być cieplutka woda. Zobaczcie, zrobił się bialutki prawie, że.
Pokaż.
Może nie. Teraz frytasy.
No prawie że biały.
Frytasy. Frytasy po ciepłej kąpieli wyglądają oto właśnie tak. A zobaczmy. A, przede wszystkim wiesz, co im się zmienia? Zmieniają się frytki na górze, Olusiu, i buty, bo może nie wszystkie części ciała się zmieniają.
A Jordany się zmieniają na pomarańczowe, tak?
I na pomarańczowy. A tu mamy jeszcze piłeczkę.
Przepraszam, że przeszkadzam, ale to musi pan zamienić, nie może być szkło tutaj w jacuzzi, tutaj na zabudowie jacuzzi. Jakiś pojemnik plastikowy, żeby w razie czego jak pęknie czy coś, żeby nie pokaleczyły się dzieci. Trzeba zamienić jakiś na jakiś plastik.
Dobrze. Może pan zabrać w takim razie?
Odstawię pan na stolik.
Dobra. Yy, niestety zostało nam lekko przerwane, bo popełniliśmy mały błąd, bo było szkło, a szkło nie może być przy wodzie, ponieważ może się potłuc, ktoś może sobie zrobić krzywdę. Ale nie szkodzi, sprawdziliśmy, że to działa. Yy, otworzyliśmy już wszystkie. Myślę, że yy, Olusiu, coś jeszcze, na pewno będziemy musieli posprzątać tu burdello bum bum. Myślę, że jeszcze coś nie, to nie otworzyliśmy. Olek, do ciebie. Jak to? Nic nie pilnowałeś.
Marchewa.
Marchewa, uwaga, marchewa.
Marchewa jest pewnie do frytek, albo nie.
Marchewa, jak marchewa do frytek? Marchewa będzie do... czego to będzie?
Do czego tu będzie marchewa?
Marchewa do niczego nie pasuje.
Do zamku z piasku?
Nie.
A, do Snowa. No tak, marchewa jako nos. Czyli do niego nie był ten, bo to był, nie wiem, do piaskownicy może.
Do niego przecież był...
Jakoś tak, napiszcie w komentarzu.
Nie, to był do tego.
To było do tego?
Tak.
A, no tak.
Na piaskownicy jest ten.
Do piaskownicy jest ten, masz rację, a gdzie on jest?
E, tutaj gdzieś spadł chyba. Bo ja go już tutaj kładłem.
Jej. Dobra, poczekaj. Dobra, już nieważne, jest okej. Yy, jest w ogóle z nami z tyłu Timmy, który wystąpi na następnym odcinku.
Mamy kolor taki
Przywitaj się, Timmy. O, nie widać cię. Nie, z drugiej strony. Jest Timmy! Okej, Osko, superosko. Timmy, mam prośbę do ciebie. Sprzątniesz te śmieci, dobra? Żeby tu nie, nam nie przeszkadzało. Trzymaj. Trzymaj jeszcze to i to, no.
I powiem wam, że jak już dopasowujecie, to ten pan będzie raczej do, do tego, no.
Do tego. No tak.
do, lo do lodów, no.
A, a ten jest do frytek.
No.
A ten jest do tego. O, dziękujemy ci. To jest domek z piasku.
To jest do zamku z piasku.
Yy, czyli tutaj. I on, poczekaj, zobaczymy.
Bo ja nie zmieniałem koloru.
No on się robi taki jaśniutki. Szkoda, że pan nam zabrał ciepłą wodę, no ale co zrobić? No co zrobić? Nie szkodzi, niestety. To prawda, że jesteśmy z wody.
Mamy taką frytkę.
Jaką frytkę? To jest marchewka, czyli nos do bałwana.
Znaczy marchewkę.
Dobra, wiesz co, Olusiu, Ponczusiu? Myślę, że czas powoli...
Nie, to taki bardziej błękitniak.
Ale słyszałeś? Czas chyba kończyć, ale zanim skończymy, to co włączymy? Yy, Janusz, włącz nam bąbelki i też wibracje. Poczekaj, są bąbelki? Poczekaj, Oluś, tutaj jest. Nie, bąbelków jeszcze nie ma. Dobra, są, nie wiem, mam nadzieję, że widzicie. Poczekaj, widzicie, widzicie bąbelki? Są. Dobra, to trzymajcie się, machamy wszyscy. Cześć widzowie, dzięki. Ej, zostawcie łapki. Ej!